Jeśli jeszcze szukacie potwierdzenia, jak to jest z tymi lodowatymi kąpielami, poznaliśmy jedną stronę medalu, a więc morsy i ich opinie na temat takich kąpieli. Ale musimy też spojrzeć na tą drugą stronę medalu, jak to wygląda naprawdę od strony medycyny. Naszym gościem jest lekarz ogólny. Lekarz, który zapewne wie, jak to jest z tymi morsami, jak to jest, jak medycyna odnosi się do takich morskich, powiem szczerze, lodowatych kąpieli.
Pani wspomniała, że zasięgniemy zdania drugiej strony. Ja jestem akurat po tej samej stronie. Czyli jak najbardziej uważam kąpiele w lodowatej wodzie za dopuszczalny sposób spędzania wolnego czasu. Jeżeli ktoś znajduje w tym przyjemność i dobrze na tym wychodzi zdrowotnie, proszę bardzo. Można takich kąpieli zażywać tak często, jak długo sprawia to przyjemność i jak długo nie dochodzi do jakichś przykrych niespodzianek w postaci przeziębienia, infekcji i innych, o czym za chwilę.
Przede wszystkim zanim chyba wejdzie się do takiej lodowatej wody, to jednak trzeba to skonsultować z lekarzem, bo nie każdy może być morsem i trzeba chyba przeprowadzić jakieś kontrolne badania.
Reprezentuje Pani typowo biurokratyczne podejście, typowe dla Związku Europejskiego, że dorosły, wolny człowiek, zanim cokolwiek zrobi, musi uzyskać jakiś certyfikat i zaświadczenie. Nic z tych rzeczy. Dorośli ludzie mogą robić wszystko na własne życzenie i na własne ryzyko. Jeżeli uznają, że opinia lekarza nie jest tutaj potrzebna, to powinni zażyć morskiej kąpieli bez opinii lekarza. Są dorośli, robią co chcą, żyjemy w wolnym kraju. Natomiast istnieje grupa osób, które być może rozważają podjęcie takiego trybu spędzania wolnego czasu, a mają obawy, czy im to nie zaszkodzi. Jeżeli taką obawę mają, powinni zasięgnąć opinii lekarza. Na pewno trzeba się zastanowić, czy małe dzieci powinny się kąpać. W lodowatej wodzie oczywiście. Na pewno trzeba się zastanowić, czy osoby stare, czy osoby otyłe, czy osoby z chorobami układu krążenia i jakimi. To są wszystko rzeczy, które mogą się źle skończyć w przypadku nagle powziętej decyzji idę z morsami, będzie fajnie. Na pewno nie polecam tej formy ekstremalnej kąpieli zaczynać w podeszłym wieku. Natomiast jeśli ktoś jest morsem od 50 lat, a w tej chwili dożywa 90, proszę bardzo, wiek nie jest ograniczeniem.
No dobrze, wspomnieliśmy tutaj o wieku, o tym, że nie ma znaczenia tak naprawdę, kiedy się zaczyna. Czyli nie ma obawy, że wśród naszych lokalnych morsów jest ośmiolatek.
No ale my wcześniej wspominaliśmy coś o wadze ciała. Czy ma znaczenie waga ciała? Czy ludziom bardziej otyłym jest cieplej w związku z tym? Jak to się odnosi do rzeczywistości?
Proszę zwrócić uwagę, że wśród morsów przeważają osoby szczupłe czy wręcz chude. I to jest odpowiedź na to pytanie. Osoby otyłe żyją w błogim przeświadczeniu, że warstwa tłuszczu chroni ich przed wyziębieniem. Natomiast jest to tylko pozór, ponieważ osobom otyłym trudniej jest się adoptować do zmieniających się warunków mikroklimatycznych. Brzmi zawile, ale w praktyce można to przełożyć na język ludzki w ten sposób, że osoba z nadwagą szybko się poci i w efekcie bardziej <laughs> jest podatna na wyziębienie. I odwrotny mechanizm też działa, czyli kontakt z zimnem czy z lodowato zimną wodą też i potem dochodzenie do ponownego ocieplenia się organizmu jest trudniejsze w przypadku osób otyłych. Dlatego właśnie morsy to ludzie szczupli.
No proszę, czyli tutaj faktycznie gdzieś tam się zastanawialiśmy po części, jak to jest z tą otyłością, czy też z wagą ciała. Komu jest cieplej, teraz już wszystko się po części nam wyjaśnia. A jak faktycznie taka kąpiel morska wpływa na nasze zdrowie? Morsy, z którymi rozmawialiśmy, bardzo często wspominali o tym, że faktycznie działa wręcz cudotwórczo. Jeżeli chodzi o takie przeziębienia, które standardowo towarzyszą nam w czasie okresu jesiennego, zimowego czy też wiosennego, są u nich z lżejszymi objawami. Czy to faktycznie potwierdza medycyna? Czy tak właśnie jest?
Tak, tak właśnie jest. Jaka jest istota z medycznego punktu widzenia takiego powtarzającego się kontaktu z lodowato zimną wodą? To jest nieswoista szczepionka. Tak silny bodziec w postaci gwałtownie podanego zimna uruchamia w organizmie dwa rodzaje mechanizmów. Pierwszy to jest stres, a więc mobilizujemy wszystkie siły odpornościowe, mobilizujemy katecholaminy do walki z zagrożeniem. I drugi czynnik to jest przyjemność, a więc oprócz katecholamin pojawiają się w organizmie endorfiny, a więc substancje, które odpowiedzialne są za odczuwanie przyjemności. Jeżeli stres sprawia przyjemność i to się powtarza, człowiek staje się szczęśliwszy.
A szczęśliwi ludzie żyją dłużej i zdrowiej. Więc wcale się nie dziwię komuś, że zasmakował kąpieli w lodowatej wodzie i nie zamierza z tego rezygnować. Ci ludzie rzeczywiście łatwiej adaptują się do zimna, do zmiennych warunków mikroklimatycznych, do zmieniającej się pogody. Oczywiście mówimy już o sytuacji poza tą morską czy lodowato zimną kąpielą, ale w życiu codziennym, wychodząc z domu, podejmując pracę, idąc na zakupy, wysiadając z samochodu, narażamy się ciągle na zmieniające się warunki mikroklimatyczne i ci ludzie uzyskują wielką przewagę nad pozostałymi właśnie przez tą kąpiel ekstremalną. I byle wietrzyk, byle chłód im nie zaszkodzi. A więc jak najbardziej wielka korzyść i poprawa jakości życia, większe odczuwanie przyjemności, nie tylko związane z kąpielą, ale ten właśnie optymizm. Proszę zwrócić uwagę, że nie każdy kąpiący się w lodowatej wodzie człowiek jest taki sam w tym znaczeniu, że są to już z natury optymiści, są to już z natury osoby ciekawe świata, ponieważ taka kąpiel, no tak z praktycznego punktu widzenia, no jest dość uciążliwa i kłopotliwa, a jednak coś ich tam do tego lodu ciągnie i chwała im za to.
Czyli krótko mówiąc, medycyna, lekarze są jak najbardziej za takimi kąpielami. Kąpiel w lodowatej wodzie to jedno, a jak taką kąpiel w tych tak zwanych komorach krioterapicznych, czy generalnie, co możemy powiedzieć o krioterapii? Czy to jest też jakieś odzwierciedlenie takiej kąpieli w lodowatym powietrzu, bo to chyba już kąpielą się nie nazywa.
To jest nieco inne zjawisko, ponieważ krioterapia to jest kontakt z tak zwanym suchym zimnem, a więc to mogą być odpowiednie mieszanki gazów albo woreczki z lodem, natomiast jest to kontakt z zimnem przez skórę suchą i to jest zupełnie co innego niż kąpiel w lodowatej wodzie. To jest medycyna, to jest już zmierzone, policzone, personel i tak dalej, i tak dalej. Z przyjemnością, z rekreacją nie ma to nic wspólnego i to zostawmy ludziom chorym. Natomiast ludzie zdrowi, czujący się na siłach, nieobarczeni przeciwwskazaniami typu niedoczynność tarczycy, niewydolność serca, choroba zakrzepowo-zatorowa, i czynne infekcje w układzie oddechowym, zmiany skórne, ci powinni zdecydowanie szukać towarzystwa morsów, a nie towarzystwa krioterapeutów.
W takim razie dziękuję za te informacje. Pozostaje nam tylko zupełnie jeden wniosek. Morsy mają tylko jedną stronę, tą pozytywną. Kąpać się jak najczęściej, na tyle, na ile to jest możliwe.